Amatriciana. Amatriciana, czyli że czwarty makaron z naszej włoskiej, a raczej rzymskiej czwórki, który teraz zrobimy. Makaron, tak jak i pozostałe poprzednie, jest mega prosty. Nie potrzeba za dużo przypraw. Praktycznie w ogóle nie potrzebuje przypraw. A jest pyszny. Gotuję wodę. Wodę <clears throat> na makaron. I teraz co jest teraz ważne dla nas? Pomidory. Nie. A co jest ważne dla nas? W poprzednim odcinku e, zużyłem do końca ser pecorino romano. Ach, to ma swoją, oczywiście, swój,
Aromat.
wiem, ach, ma swój aromat sera.
Mhm.
Dajemy to na patelnię. To nam pomoże, żeby oddało e, więcej smaku. I oczywiście co? Guanciale. Guanciale. Tutaj został mi taki oto jeden kawałek guanciale. Jutro mam nadzieję, że przyjdzie więcej guanciale. No bo już nie mam guanciale, rozumiecie to? Nie mam już guanciale. Nie wiem co ja... Nie wiem co ja zrobię.
Mm.
Odkrawamy skórkę. I słuchajcie, tak jak w poprzednich odcinkach mówiłem, staram się, aby guanciale kroić tak, aby było i trochę tłuszczyku, i troszeczkę mięska. I szybko na patelnię. I teraz uzbroimy się w, cier- w cierpliwość, ale Amatriciana to przede wszystkim też pomidory. Ja mam oczywiście pomodoro San Marzano, ponieważ moim zdaniem są najlepsze. Proszę bardzo. I teraz bardzo ważna rzecz. Patrzcie. Oczywiście certyfikat i certyfikat, że są to pomidory San Marzano. Najważniejsze dwa certyfikaty, które zapewniają nas, że to jest autentyczny produkt. Co robię? Patrzcie.
Wylewam nasze pomidory. Puszkę od pomidorów oczywiście e, zalewam wodą, ponieważ tutaj jest dużo dobra. Najważniejsza rzecz w tej chwili. Część ludzi oczywiście stosuje e, tą zasadę, że te pomidory stosuje dobre, ale robi na przykład to, że rozdrabnia je blenderem. To jest duży błąd. Przede wszystkim, jeżeli na przykład mamy pomidory San Marzano, które są moim zdaniem najlepsze na świecie, one są bardzo słodkie. W momencie, w którym na przykład użyjemy blendera, no to je napowie- na, napowietrzamy. W momencie, w którym napowietrzymy pomidory, one stają się kwaśne. Dodatkowo jeszcze, blendując pomidory, rozdrabiamy też e, pestki pomidora, które są gorzkie. Jak rozdrabniać pomidory San Marzano i też inne, na przykład pomidory Pelati. Patrzcie, bierzemy po prostu naszą rękę, ale przedtem, ponieważ pomidory San Marzano lubią się z solą, troszeczkę soli. I bierzemy, rozdrabiamy je rękoma. Delikatnie. Zresztą powiem wam szczerze, że to jest bardzo satysfakcjonujące. Rozdrabnianie pomidory, pomidorów rękoma. Wtedy wiemy, że nie skrzywdzimy żadnego ziarenka. Że pomidory zachowają swoją słodycz przede wszystkim. Proszę skosztować pomidorów.
O Jezu, słodkie.
Słodkie, nie? Peperoncini. Oczywiście możemy też kupić świeże peperoncini. Słuchajcie, ja biorę cztery takie oto. Proszę pokazać.
No, aż zaparowało.
Ja biorę cztery takie.
No, chyba się...
Delikatnie rozdrabiam.
No i co, moi drodzy, no wyciągamy sobie oczywiście naszą skórę z guanciale i poczekajmy, aż się nam ładnie wytopi. Słuchajcie, woda nam się gotuje już. Oczywiście bierzemy linguinę, naszą ukochaną. Ja sobie odbierzam połowę porcji i wkładamy. Jednocześnie w tym samym czasie daję yy, całe pomidory i uwaga, peperoncino. Dwie, a może jeszcze trochę. Czemu nie? Makaron nam się pięknie gotuje. Yy, potrzebujemy łyżki. Ten kawałek sera, który... Oj.
Kucharz.
No macie, no.
No i na rękawie też masz, także spokojnie.
Tak?
No.
No cóż, no zdarza się.
Trzeba będzie kupić jakiś fartuch.
Tak?
Taki kucharski, no.
Myślisz? Słuchajcie, może i może oczy mam troszeczkę już zmęczone. No słuchajcie, to jest czwarty odcinek, czwarty makaron, jaki dzisiaj nagrywamy. Która jest godzina?
Nie wiem, tu nie widzę.
No ale jest dwudziesta druga na pewno, nie?
No już będzie koło. Mhm.
No więc nagrywamy naprawdę cały dzień. Słuchajcie, ważne jest to, aby zredukować ten sos. Jak widzicie, o, patrzcie, mamy tutaj wodę, nie? Aby tej wody nie było. Spróbuj, czy, czy dla ciebie nie jest za ostre. Nie?
Chociaż najpierw jest ta słodycz makaron, yy, pomidorów, a potem idzie peperoncini.
Tak?
Ale nie, nie jest za ostre, bo jeszcze jak makaron przyjdzie, to będzie ok.
Tutaj już możemy sobie wyłączyć, ponieważ widzę, że sos się pięknie, proszę o zbliżenie. Sos się pięknie nam zredukował. A jak sos się nam zredukował, to wiecie co? To ja wyciągnę te, ten kawałek sera. No. Bo już nam nie będzie potrzebny. I patrzymy, co tam u naszego przyjaciela makarona.
Widzę, że makaron jesz. Nasz kolega już doszedł. No i teraz co? Bierzemy mieszu, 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 mieszu. Oczywiście. Patrzcie. Jak pięknie nam się to oblepia sosem. No i co? I oczywiście serek. Część sobie oczywiście zostawiamy na posypanie. Ale część, o proszę. Tak jak powiedziałem, patelnia de facto jest zimna, a makaron jest ciepły. Tak więc e, wszystko nam się pięknie połączy. I oczywiście serek. I to jest zupełnie opcjonalne. Odrobinka oliwy z oliwek. Oczywiście jest to, tak jak powiedziałem, zupełnie opcjonalny punkt, ale ja lubię. Po prostu.
Dzięki. No to zobacz. Ale długi ten makaron.
No ale no powiedz, bo cały czas... No Jezu. Tylko tyle?
Nie, Jezu, bardzo dobra. Bardzo dobra.
Zawsze powie to samo, no.
No tak, zrób coś źle, to wtedy powiem, że jest złe. Ale jak ty robisz dobre, no to nie mogę powiedzieć, że złe.
Dobra, dam ci tutaj ananasa. Co ty na to?
No nie, nie wiem, czy to ananas by pasował. Tak troszkę przypuszczam, że wątpię.
Jest po prostu... <clears throat> Trzy, dwa, jeden.
Lekko pikantne.
Dość pikantny jest. Mhm.
Mhm. Mm, makaron na ząb idealnie, al dente.
Mhm, ale te peperoncini dochodzą tak na końcu.
Mhm.
Najpierw czuć te pomidory, a potem dochodzi peperoncini.
No dobra.
Mhm.
Yy, myślę, że zostawię panią menadżer z tym oto daniem na osobności. Tak?
Bardzo dobra.
No dobra, więc tak czy inaczej komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajki.
Lajkujcie. Serduszka.
No. Komentujcie, jak wam wyszło i w sumie to robimy familiadę.
<laughs> Cześć, pa!
Cześć!